Dzwonię do cyby na tel, sprawdzić, jak się czujesz, bo wciągałeś kreskę, kiedy ja wciągałem hel. Po nim wyglądasz jak menel i się pytasz mnie, czy pojedziemy na hel.
Sillage.
Ale wiem, że jestem uzależniony od mych dziar poplamiony. Wyzywam ciągle ludzi, choć to ja jestem chujowy. Jestem popierdolony, nie zapraszam na rozmowy. Wyzywam ciągle ludzi i piszczę w domu, czy jestem zdrowy. Jestem uzależniony od mych dziar poplamiony. Wyzywam ciągle ludzi, choć to ja jestem chujowy. Jestem popierdolony, nie zapraszam na rozmowy. Wyzywam ciągle ludzi i piszczę w domu, czy jestem zdrowy. Ale wiem, że jestem. Czemu nie mogę być duży? Chciałbym mieć fity z idolami. Teraz nie przyjmie nikt mojego zapro, nawet jakbym wymychał dolarami. Trochę za krótka piosenka, by się rozgadywać. Jestem debilem i nie mam co ukrywać. Wyjebany na mój P R, see ya. Od mych dziar poplamiony. Wyzywam ciągle ludzi, choć to ja jestem chujowy. Jestem popierdolony, nie zapraszam na rozmowy. Wyzywam ciągle ludzi i piszczę w domu, czy jestem zdrowy. Jestem uzależniony od mych dziar poplamiony. Wyzywam ciągle ludzi, choć to ja jestem chujowy. Jestem popierdolony, nie zapraszam na rozmowy. Wyzywam ciągle ludzi i piszczę w domu, czy jestem zdrowy. Ale wiem, że jestem.